Marek Wełuszko, witam serdecznie w programie Wszystkie Strony Miasta, który nadajemy ze studia Gdańsk.pl. A dzisiaj w studiu gościmy panią Monikę Chabior. Witam serdecznie, zastępczyni prezydenta Gdańska do spraw rozwoju społecznego i równego traktowania, i pani Beata Matyjaszczyk, przewodnicząca Gdańskiej Rady Organizacji Pozarządowych.
Dzień dobry.
Nasze spotkanie odbywa się w tygodniu, w którym na samym końcu, prawie w sobotę 19, odbędzie się plenarne spotkanie Gdańskich Organizacji Pozarządowych.
Dzień dobry.
To będzie ważne spotkanie, bo ono też ma taki charakter wyborczy.
To będzie bardzo ważne spotkanie. Po pierwsze, od czasów pandemii po raz pierwszy wszyscy zobaczymy się na żywo, co jest chyba najważniejsze, że tak powiem. Po tym czasie, kiedy siedzieliśmy przed monitorami komputerów i się słyszeliśmy, ale nie widzieliśmy się. Natomiast ono jest też bardzo ważne z tego względu, że w czasie tego spotkania będziemy wybierać Gdańską Radę Organizacji Pozarządowych, czyli ciało, które będzie reprezentowało gdańskie organizacje we współpracy z Urzędem <clears throat> Miasta, ale również wydawało opinie w sprawie organizacji pozarządowych przy innych ważnych okazjach. No i każdy z nas, każdy przedstawiciel organizacji zazwyczaj pyta, na co będą środki miasta Gdańska, jak one są dzielone. A więc też będziemy wybierać przedstawicieli organizacji pozarządowych do komisji konkursowych, w ramach których <clears throat> rozpatrywane są oferty składane przez organizacje, czyli tak de facto moment, w którym organizacje współdecydują, na co idą środki publiczne, środki będące w dyspozycji prezydenta miasta Gdańska.
I jeszcze, jak rozumiem, można wziąć udział, czyli przedstawiciele różnych organizacji mogą wziąć udział, mogą się zgłosić. Także apelujemy tutaj do tych, którzy nas oglądają, a chcieliby mieć wpływ na to, w jaki sposób wygląda działalność organizacji pozarządowych w Gdańsku, że mogą się jeszcze zgłosić.
Koniecznie, bo to, na czym nam zależy, no to dobra reprezentacja, dobre przedstawicielstwo. W Gdańsku jest zarejestrowanych ponad 3000 organizacji pozarządowych, ale ponad 1000 z nich jest aktywnych, działających. Więc chcielibyśmy, aby jak najwięcej z tych organizacji przyszło i oddało swój głos. Co prawda już zamknęliśmy listę kandydatek, kandydatów do samej rady, znaczy nie my, tylko Gdańska Rada Organizacji Pozarządowych. My tutaj tylko kibicujemy jako Urząd Miejski. Natomiast zależy nam rzeczywiście na takim żywym dialogu, żywej dyskusji, no bo chcemy, żeby jak najwięcej społeczników, społeczniczek rzeczywiście powiedziało, co myśli, co uważa, jaka jest ich perspektywa, bo te perspektywy są różne. I taki też ten dialog demokratyczny trzeciego sektora jest no, niesamowicie istotny. Na tym nam zależy.
Już od 15.
I to są różne, przepraszam, organizacje, bo to są organizacje, które są masowe, Po wielotysięczne, ale też lokalne organizacje, które reprezentują jakieś środowisko dzielnicy czy miasta.
I malutkie.
To są organizacje, które w sposób profesjonalny świadczą usługi, szczególnie usługi z zakresu pomocy społecznej, wsparcia rodziny, wsparcia osoby potrzebującej takiej pomocy, osoby bezdomne, osoby, dzieci pozbawione właściwej opieki rodzicielskiej, ale również duża rzesza naszych gdańskich organizacji to organizacje działające lokalnie, pobudzające aktywność lokalną, ale to także seniorzy działający w mniejszych grupach, czasami grupach nieformalnych, które realizują, mogłoby się wydawać, no mniej ważne rzeczy, no bo jak tutaj porównać pomoc świadczoną osobie w kryzysie bezdomności z seniorem, który przyjdzie na kawę, herbatę, ale myślę, że z punktu widzenia miasta zarówno te duże usługi, jak i te, jakbym powiedziała, drobne są ważne, bo im dłużej ten senior będzie przychodził na tą kawę i herbatę do organizacji pozarządowej, tym później będzie potrzebował profesjonalnego wsparcia i profesjonalnej pomocy.
Jeśli mogę dodać, no to też statystycznie na to patrząc, mniej więcej połowa organizacji to organizacje sportowe. Więc też również zapraszamy organizacje sportowe, organizacje zajmujące się kulturą. I tak jak powiedziała pani przewodnicząca, te organizacje, które ratują ludziom życie, ale też te organizacje, które budują kapitał społeczny, czyli jakość naszego życia. Wszystkie są ważne i każda powinna tą swoją perspektywę, czy to afirmacyjną, czy to krytyczną, móc przekazać. To są wszystko ważne głosy.
Tu może warto jeszcze podkreślić, że samo spotkanie plenarne to z jednej strony spotkanie wyborcze, ale to także spotkanie, w czasie którego będziemy dyskutować o tym, jak chcemy, żeby wyglądała współpraca z miastem Gdańskiem, wypracowywać wspólne rozwiązania.
Proszę.
Między innymi bardzo istotny problem, który podnoszą organizacje, to jest kwestia wzajemnej komunikacji, przekazywania informacji, funkcjonowania strony internetowej. Będzie warsztat poświęcony temu tematowi. Od lat rozmawiamy o Nagrodzie Bądkowskiego, nagrodzie dla najlepszej organizacji pozarządowej. Warsztat poświęcony właśnie jak chcemy, jak organizacje chcą, jak miasto wspólnie z organizacjami chce honorować najlepsze organizacje. Warsztat poświęcony dostępności, czyli dostępnie o dostępności, z taką świadomością, że każdy z nas kiedyś będzie potrzebował tej dostępności, ale też informacja o tych, jakie konkursy będą w nadchodzącym roku przewidziane dla organizacji pozarządowych.
Czyli cały pakiet ważnych informacji, ważnych spotkań. Pani prezydent, te ostatnie 3 lata, tu się kadencja, z tego co wiem, przedłużyła w związku z pandemią, ale te ostatnie 3 lata obfitują w bardzo smutne, tragiczne wydarzenia. Była pandemia, jest wojna, kryzys uchodźczy. Czy to się w jakiś sposób przekłada też na funkcjonowanie organizacji pozarządowych, ale też myślę tutaj w kontekście miasta i organizacji pozarządowych.
Myślę, że tak. Znaczy pewnie na wiele sposobów i pozytywnych, i pozytywny, i negatywny. Dlaczego? Dlatego, że pokazaliśmy, organizacje też pokazały, jak bardzo ważne są, jak bardzo ważne jest społeczeństwo obywatelskie w sytuacji kryzysu. Wcześniej wiele mówiliśmy o odpornych społecznościach, odporne miasto, odporne na kryzysy. Pokazaliśmy, że organizacje pozarządowe, wolontariusze, aktywiści, społecznicy faktycznie są tą szczepionką na kryzys. Zarówno w COVID-zie przy Gdańsk Pomaga, a także teraz podczas kryzysu uchodźczego przy Gdańsk Pomaga Ukrainie. Bez organizacji pozarządowych, bez społeczników ani państwo, ani miasto jako samorząd by sobie nie poradziły. Więc przede wszystkim myślę, ta rola no, trzeciego filaru naszego funkcjonowania została bardzo podkreślona. Też w tym okresie przypominam, że jesteśmy europejską stolicą wolontariatu. Liczba wolontariuszy no, bardzo wzrosła w ostatnim roku zwłaszcza, bo dane statystyczne pokazują, że 80% Polaków, Polek zaangażowało się w pomoc na rzecz osób z Ukrainy, na rzecz Ukrainy jako państwa walczącego. Więc myślę, że społeczeństwo obywatelskie, a częścią społeczeństwa obywatelskiego, już też zorganizowaną częścią społeczeństwa obywatelskiego są właśnie organizacje pozarządowe, społeczeństwo obywatelskie pokazało swoją niezbędność. No i ja zawsze powtarzam, tak jak w polskim hymnie, jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy, a to my, to jest właśnie społeczeństwo obywatelskie i myślę, że to jest bardzo ciekawy okres dla trzeciego sektora.
Ciekawe muszą być badania socjologiczne po tym okresie, co spowodowało taką dużą aktywność, nie?
Erupcję, nie?
Czy to jest aktywność, jak pani oceniają, taka doraźna, chwilowa, wynikająca z faktu, że oto coś się dzieje, no i każdy chce chociaż wspomóc, nie wiem, finansowo, czy swoją aktywnością kogoś w potrzebie? Czy to jest coś, co może zaowocować w ten sposób, że jak już zostałem tym wolontariuszem, to już będę nim później zawsze?
Ja patrząc z perspektywy swojej macierzystej organizacji, czyli Związku Harcerstwa Polskiego, my byliśmy gotowi do sytuacji kryzysowej, bo wiadomo, że kryzys kiedyś nadejdzie, to jest jakby naturalne prawo. Nasze struktury się sprawdziły. Na jeden telefon zjawili się drużynowi wolontariusze, bo byli do tego przygotowani. Natomiast też widzieliśmy olbrzymie zaangażowanie, szczególnie tutaj na Dolna Brama na początku, w pierwszych dniach, w pierwszych godzinach tej pomocy, jak wiele osób się stawiło do pracy. Na pewno jest też tak, że człowiek angażuje się wtedy, kiedy ma konkretne zadanie.
Trudniej jest utrzymać tą aktywność długofalową, pobudzać tą aktywność. Tak naprawdę do liderów organizacji, do miasta, przed liderami organizacji przed miastem bardzo ważne zadanie, jak utrzymać tą aktywność, jakie nowe zadania wyznaczyć, bo człowiek jest wtedy aktywny, kiedy ma cel. Dla samej aktywności to nie, musi być przekonany, że to, co robi, to jest słuszne. Więc nowe pola, powiedziałabym służby po harcersku, ale nowe pola działania i wspomaganie tej oddolnej aktywności jest bardzo istotnym wyzwaniem, żeby nie utracić tego, co i w roku wolontariatu, i szczególnie w tych dwóch ważnych akcjach, czyli pandemia i uchodźcy, udało się wyzwolić energię społeczną.
Tak, natomiast ja odwołując się do z kolei wiedzy z obszaru psychologii społecznej, bym powiedziała, że najbardziej trwała postawa, w tym przypadku postawa obywatelska, jest zbudowana na tym komponencie emocji, a tutaj bardzo silnie zadziałały nasze emocje, lęk. Zaczynając, prawda, baliśmy się, co się stało, taką trwogę wszyscy odczuliśmy w związku z wojną, z empatią. Wydaje mi się, że na poziomie indywidualnym wiele osób przeżyło taki przełom obywatelski. To takie fale tych przełomów obywatelskich obserwowaliśmy w ostatnich latach, bo bardzo duży ruch taki prodemokratyczny, związany chociaż na poziomie politycznym narodził się w ostatnich 8 latach, ale też były różnego rodzaju protesty, protesty kobiet, protesty ekologiczne. To są takie momenty, w których ludzie się odwołują bardzo mocno do emocji, do wartości i konstruują też swoje bycie w świecie. Tak samo było w przypadku wojny. Tutaj myślę, że ta sytuacja wojny też pokazała coś niebywałego, mianowicie nasze zjednoczenie. Te wcześniejsze rzeczy, o których mówiłam, bardzo często mówiły o podziale społecznym, a tutaj wojna pokazała, że osoby z różnych obszarów spektrum politycznego mają absolutną zgodę na współdziałanie i to było piękne. Kiedy osoby z Ukrainy przychodzą nam czasem dziękować, mówimy, że my też dziękujemy, bo przed 24 lutego czasem trudno nam sobie było wyobrazić, że osoby o skrajnie różnych poglądach politycznych, i tu nie mówię o społecznikach, bo wśród społeczników są osoby o różnych poglądach politycznych, ale o skrajnie różnych poglądach politycznych usiądą przy jednym, wejdą do jednego pomieszczenia, będą pakować te paczki, będą pomagać ludziom. A tutaj nikt się nie pytał o te sprawy i uważam, że to dla nas, jako dla Polaków, dla Polek, dla społeczeństwa było niesamowicie ożywcze i pozytywne.
To też dodam do tego, że takie historie co jakiś czas się zdarzają i pozwalają też nam takiej poczuć własną wartość. Myślę tutaj o tym, na przykład niedawno pokazuje jeden z portali streamingowych serial o Wielkiej Wodzie, ale nie pokazuje tego, co się działo później, czyli też takiej ogromnej solidarności ludzi w stosunku do powodzian, bo ta pomoc wtedy też płynęła w sposób szeroki. I to wydarzenie, tak, i to wydarzenie graniczne na granicach, które było teraz w tym roku, myślę, że to jest, zaryzykuję takie twierdzenie, <laughs> jedno z najważniejszych wydarzeń w ogóle w Polsce, jakie miało miejsce.
I te relacje niektóre zostały, bo też do dziś
Czy wystarcza pieniędzy? O, w ten sposób powiem, bo to są zlecenia, dużo z tych rzeczy są zlecenia, którym gmina przekazuje niejako organizacjom pozarządowym w różnych obszarach. I tak jak sobie zerknąłem nawet w stare teksty i w budżety, to to rośnie, bo w 2017 to było prawie 50 milionów, teraz na ostatniej sesji, jak wynika z uchwały, to jest po prawie 93 miliony. Ale czy to znaczy, że tych pieniędzy wystarcza? Bo jak uczy doświadczenie, no po prostu jest więcej zadań, więcej obszarów do ogarnięcia. No po prostu tego jest po prostu więcej.
No, odkąd Fenicjanie wynaleźli pieniądze, to nigdy ich nie jest za dużo. To, co było w 2017 roku do obecnego roku, czyli 5 lat wcześniej, tak jak popatrzymy na liczby, to skok jest olbrzymi, ale tak jak tu pan powiedział, za tym olbrzymim skokiem finansowym przede wszystkim idą nowe zadania przekazywane organizacjom, bardzo dużo zadań z zakresu pomocy społecznej, wsparcia dziecka, rodziny, seniora,
50 milionów.
Tak, no troskie.
osób w kryzysie bezdomności, kwestia nowego typu placówek, już nie duże placówki, tylko indywidualne wsparcie, małe placówki. To wszystko pochłania bardzo dużo, bardzo dużo środków. Organizacje zawsze mówią, że jest za mało pieniędzy, że zawsze nie to zadanie jest finansowane, co one by chciały. I pewnie większa ilość środków pozwoliłaby na jeszcze większą aktywność. No, budżet jest taki, jaki jest i na Radzie Działalności Pożytku, kiedy dyskutujemy o programie współpracy, każdy wskazuje obszar, który powinien być bardziej dofinansowany. Więc na pewno taka aktywność niedoopisana, takie pospolite ruszenie. To jest obszar, który jest słabo dofinansowany. Coraz mocniej.
Bym też dodała, przepraszam, że ci przerwę, Beato, bo wydaje mi się, że to, co warto powiedzieć, to jest też kwestia inflacji, która przecież też dotyka organizacji pozarządowe, kwestia wzrostu minimalnego wynagrodzenia. Wszystkie koszty związane i z energią, i z gazem, i tak dalej, to są przecież tak samo jak martwimy się o przedsiębiorstwa, które mogą upadać i już ogłaszają, że upadają, tak samo martwimy się o organizacje pozarządowe, no bo wiadomo, budżet miasta nie jest z gumy.
Tak,
Ale jak rozumiem,
trzeba dokonywać wyboru, no i wybór jest trudny, ale no, są takie przestrzenie, no, które trudno kwestionować.
Tak jest.
Inflacja, minimalne wynagrodzenie, osoba będąca w kryzysie różnych powodów musi otrzymać wsparcie. Aktywność obywatelska no, w głównej mierze powinna się opierać o wolontariat. Natomiast tutaj, gdyby w którymś momencie były większe środki, na pewno też byłoby wiele rzeczy łatwiejszych, szerszych. Można dostać kilo kiełbasy w sklepie, <laughs> ryzę papieru, natomiast nie można dostać zapłaconego rachunku za telefon, za energię, za ogrzewanie. To są koszty, które są niezbędne do funkcjonowania organizacji. I niestety jest tak, że gro naszych organizacji to są takie organizacje, które nie pójdą do Funduszu Inicjatyw Obywatelskich, Funduszu Młodzieżowego, nie sięgną po środki unijne i dla nich jedynym źródłem finansowania tej bieżącej działalności, no niestety będzie, mówię niestety ze względu na brak środków, będzie Gmina Miasta Gdańska i po prostu trzymamy kciuki, aby budżet był wreszcie taki, żeby <laughs> można było zaspokoić wszystkie potrzeby.
to nie jest mała kwota w liczbach bezwzględnych i no z tego, co możemy się domyślać, ona pewnie będzie w kolejnych latach powiększana, bo przecież tych potrzeb będzie coraz więcej.
No to nie jest mała kwota. Natomiast to, z czego jesteśmy zadowoleni, to to, jak wiele zadań obowiązkowych gminy chcą w ramach zleceń realizować organizacje pozarządowe, bo to świadczy o tym, że mamy bardzo dużo wyspecjalizowanych organizacji i faktycznie je mamy, które nie tylko są zleceniobiorcą, ale są też współtwórcą. To jest faktyczne partnerstwo rozwiązań, jakości, są przez liderami tego, w jaki sposób chcemy na przykład opiekować się, tutaj były wspomniane osoby bezdomne, ale to też dotyczy osób doświadczających ubóstwa, zagrożonych wykluczeniem z obszaru zdrowia, na przykład psychicznego. Cały program ochrony zdrowia psychicznego przecież jest realizowany we współpracy z organizacjami, czy piecza zastępcza w dużej mierze, więc jakby mamy niesamowitą rzeszę specjalistów właśnie chcących pracować w sektorze pozarządowym, czyli w sektorze non-profit, tak? Czyli to jest bardzo specyficzny wybór praktyki życiowej, tak? Bo tam nie ma na koniec zebrania akcjonariuszy, który
Dzieli zyski.
<laughs> nie dzielimy zysków, bo tych zysków w zasady nie ma.
Dokładnie.
Natomiast to nie zmienia faktu, że są to wysoce wyspecjalizowane organizacje. Natomiast też myślę, że to, co jest ciekawe, to to, że ten dialog między nami, to o czym chcemy też w sobotę rozmawiać, jest często o tym właśnie, czy wystarczająco miasto wspiera organizacje średnie, tak? Średniej wielkości. To jest to, o czym ostatnio podczas Rady Pożytku Publicznego toczyła się rozmowa.
Tak.
Czy powinniśmy bardziej pobudzać małe organizacje? No bo to wszystko ma swoje konsekwencje. Jak nie ma małych, średnich, to tych dużych też nie ma szans, one też nie mają szansy wyrosnąć.
Nie mają się nowe.
Więc jak dzielić się i zadaniami, jak dzielić się tymi pieniędzmi, żeby wyważyć te wszystkie racje. Sytuacja jest obecnie bardzo trudna. No też, no wiadomo, sytuacja jest bardzo trudna dla całego samorządu, bo wszystkie zadania własne, nieobowiązkowe, wynikające z katalogu tego, co uzgodnimy z mieszkańcami, czego mieszkańcy chcą, jakie rozwiązania proponują. Finansowanie takich zadań jest coraz trudniejsze z uwagi na rozwiązania prawne związane z Polskim Ładem. Natomiast póki co ten sektor NGO-sowy jest niezwykle no, mocny i będziemy robić tak, i będziemy robić wszystko, żeby to
Powiedziałabym energetyczne.
Jeszcze na zakończenie, pani prezydent, proszę o jedno zdanie komentarza do tak zwanego Lex Czarnek 2, czyli ustawy, która ma nam nowelizować prawo oświatowe.
wsparcie dalej mogło tam iść.
Ona wraca teraz w wersji poselskiej. Sejm przyjął parę dni temu. Wolna Szkoła wymieniła tutaj całą serię zarzutów. Wśród nich jest też cenzura i blokada organizacji społecznych w szkołach. I jak pani uważa, jak to się zakończy?
Wielokrotnie się wypowiadałam negatywnie o Lex Czarnek 1, Lex Czarnek 2. Lex Czarnek 2 jest jeszcze gorszą wersją tej propozycji legislacyjnej. W Gdańsku organizacje pozarządowe funkcjonują w szkołach zarówno jako oferujący dodatkowe lekcje, jako eksperci doradzający, ale także jako oferujący zajęcia pozalekcyjne, kluby sportowe, różnego rodzaju zajęcia kulturalne, dodatkowe, zbiórki charytatywne. No tego jest mnóstwo. Każda z nich będzie miała taką barierę, która będzie polegała na tym, że rodzice będą musieli dokonać referendum, czy się na to zgadzają, żeby organizacja dana, z wyjątkiem harcerzy i Caritasu, mogła realizować te zadania, a kurator jednoosobowo będzie mogła po prostu wycofać zgodę. W Gdańsku jest ponad 90 tysięcy dzieci. Można łatwo policzyć, że jest grubo ponad 100 tysięcy rodziców. Nawet gdyby wszyscy powiedzieli, że czegoś chcą, pani kurator może powiedzieć nie. Jest to szczególnie dotkliwe dla wszystkich dzieci o specjalnych potrzebach, a tak naprawdę szczególnie dotkliwe w małych miejscowościach, gdzie często nie ma dużej puli ekspertów i te organizacje pozarządowe oferują specjalistyczne usługi, więc jest to bardzo wykluczające, niesprawiedliwe, niesprawiedliwe wobec sektora obywatelskiego.
No i zaprzeczające współczesnej wiedzy na temat tego, jaka powinna być edukacja i oświata, więc absolutnie moje zdecydowane nie.
Monika Chabior, zastępczyni prezydenta Gdańska do spraw rozwoju społecznego i równego traktowania, i pani Beata Matyjaszczyk, przewodnicząca Gdańskiej Rady Organizacji Pozarządowych, gościły dzisiaj w naszym studiu. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Bardzo dziękujemy i zapraszamy na spotkanie w sobotę.
Dziękujemy. 19 w Hewelianum czekamy na wszystkich Państwa współpracowników, pracowników, członków zarządu, członków organizacji, wolontariuszy. Przyjdźcie, to nasze święto. Po raz pierwszy zobaczymy się na żywo od 3 lat.
Zapraszamy.